Siemano, witam w drugim odcinku oprowadzania po Melinie, tym razem po remoncie. Zaczynamy od przedpokoju. To tutaj znajdują się szafy z browarami. Dodatkowo mamy mikrofalę, żeby sobie podgrzeć jakieś jedzonko. Tutaj znajduje się kącik, gdzie można zajarać. No i ściana z trofeami, z pamiątkami z różnych imprez. Tutaj na przykład jest plecak, w którym nosiliśmy piach podczas remontu. A to jest Tatra, pierwsze piwo wypite na Melinie. Jakbyście zastanawiali się, gdzie jest pokój główny, to znajduje on się tutaj w szafie. To jest ten sam pokój, który widzieliście poprzednio. Na tej ścianie, gdzie jest ekran, stały te szafki z browarami, a teraz jest to ściana ekranowa, ponieważ rzutnik jest tutaj. Dodatkowo kupiliśmy wiatrak, żeby mieszał on powietrze, bo piec, piec jest jak był, jest w obudowie, ale nadal jest to ten sam piec z bojlera, ale w obudowie z, z lodówki. Piec w obudowie z lodówki, wokół niego płytki. Na parapecie tak samo płytki. Mamy swój internet. E, tutaj jest subwoofer i taki panel, gdzie sterujemy muzyką. E, stół zrobiliśmy z palet. Jest to mała wersja stołu. Tam jest dodatkowa paleta, e, kiedy po prostu jest większa impreza i robimy większy stół. E, tutaj półeczka, e, no i komputer, na którym odpalamy filmy i je to oglądamy. Głośniki, głośniki były tak jak są. Lepsza przyjemność oglądania i słuchania muzy naprawdę robi robotę. To jest stara ściana. Pozostałość z ściany, jaka była na starej melinie. Postanowiliśmy, że wkleimy ją w nową ścianę. Jest właśnie to takie, taka pamiątka, nie? Po starej melinie. Tu kiedyś było właśnie okno. Zamurowaliśmy je, wstawiliśmy kompa. No i tak to wygląda. No i w tym pokoju to tyle. Kolejny odcinek może nie za rok, może będzie wcześniej. Na pewno będzie gala. No i to tyle. Siemandero.